Witam szanownych graczy. Rivid z tej strony w Stanach Zjednoczonych Ameryki. Jestem właściwie przed BlizzConem, właściwie przed Convention Center, tak zwanym. Zresztą możecie zobaczyć, albo pokażę wam, jak już tam dojdę. Słuchajcie, podróż była bardzo uciążliwa z tego faktu, że zakatarzony cały czas, e, kicha wielka. E, tutaj wszyscy się ładnie zatrzymują w ogóle, co jest niesamowite. Po mojej prawej stronie jest hotel Hilton. Możecie tu zobaczyć. Po mojej lewej stronie jest hotel Marriott, którego teraz nie pokażę, bo są lampy, raczej, przepraszam, nie lampy, tylko wielkie palmy. E, teraz trwa impreza, na którą zostali zaproszeni wszyscy, a w niektórych miejscach tylko wybrani. Właściwie chodzi o wejściówkę tam do sali balowej, z tego co wiem. Ja dorwałem już press passa, media, media rividgamy kropka p l, pozdrawiam redakcję. No jest naprawdę nieźle. Pokażę wam, jak wygląda w ogóle ta impreza. Patrzcie na to. Oczywiście to będzie takie nagranie, takie swobodne. Nie mam możliwości edycji tutaj, tak więc jedziemy na, na całość. Słuchajcie, patrzcie na to. Oczywiście podjeżdżają tu fury naj, najlepsze. O. E, tam wejdziemy za chwilkę, ale chcę wam pokazać tak naprawdę, jak wygląda Convention Center, które jest właśnie tam. Tam jest Marriott. Czyli same, same zajebiste rzeczy. Jeżeli chodzi o Amerykańców, oni w ogóle mnie nie rozumieją, tak więc to jest spoko, mogę mówić, co mi się żywnie podoba. E, po, poza tym jestem w koszulce <laughs> Wiedźmina, więc e, e, tak, dziwnie patrzą na mnie czasami. Jak to? On nie jest fanem Blizzarda? For the Horde i tak dalej, nie? <clears throat> Tak więc niesamowicie to wygląda. Zobaczcie w ogóle przede mną, co się tam dzieje. Tam jutro będzie BlizzCon, moi drodzy. Już jutro będzie tam BlizzCon. Będzie naprawdę niesamowicie. I mam zamiar tam szaleć. Co ciekawe, zapomniałem przejściówki do ich dziwnego systemu wtyczkowego i na szczęście poratowała mnie pani z recepcji. Mają tego na kopy, bo wszyscy zapominają. Tak więc mega sprawa. I no jestem na nogach mniej więcej trzydziestu sześciu godzin. A może mniej, trzydziestu. Więc całkiem nieźle, ale adrenalina jest genialna, ponieważ klimat tutaj jest niesamowity. Oczywiście tutaj przede mną, za chwilę przyjdziemy obok barów sa- sałatkowych. Słuchajcie, teraz jest mniej więcej godzina chyba szósta. Tak więc tak to wygląda. To miejsce tętni życiem, a ja myślałem, że tutaj nikogo nie będzie. Tak więc bym powiedział wam, no, że wow, tu jest naprawdę niesamowicie. Patrzcie, ile ludu w ogóle. A więc tak to wygląda. No i jesteśmy już praktycznie przed Convention Center w Anaheim e, Um, powiem wam, że lotnisko w Los Angeles jest fajne, zdecydowanie. I um, no cóż mogę powiedzieć. Taksą jechałem tutaj godzinę i od razu pod hotel, więc jest naprawdę fajnie. Zobaczcie, jak to wygląda, patrzcie na to. Oczywiście jest już ciemno, ja się tu może zatrzymam. Więc tak to mniej więcej wygląda. Taka drobna przechadzka do Convention Center, tak więc zapraszam na następny odcinek, który będzie pewnie jutro wieczorem. Trzymajcie się. Na razie, pozdrawiam z BlizzConu, Anaheim, Kalifornia.